Siema, jako że wbiliśmy ostatnio 500 subów, to ogłaszamy konkurs na RPki w LoLu, więc jeśli jesteś chętny, to koniecznie zostań do końca. Pozdro.
Zobacz, jaki dojebany zamek. Pojebana akcja, ty. A gdyby na przykład wziąć oblężenie, a czy tak, wiecie,
Ej, jest coś, co powinienem zbanować? Tak w sumie teraz? Ja zawsze Yuumi banuję, a on gościu chce Yuumi.
to nie wiem, co w sumie.
Volibear może?
No, Wolibera możesz walić. Jak jest takie oblężenie takiego zamku, to jakby tak podkopać fundamenty, tą górę, na przykład wziąć łopatę i kopać, kurwa. Co by się stało? Da się przekopać taką górę? Realistycznie? No da się. Czemu by nie? Kopać górę? No po prostu. Jak to jest po prostu jakieś wzniesienie, to nie wiem, takie zwykła jakaś ziemia. No tak. Tam skała jest to łopatą średnio, a to wziąć jakiś młotek, no co ty? To kamień jest, no to młotkiem, no młotkiem, no. Na pewno dałoby się taką górę zrobić. <laughs> W Minecrafcie się da, więc wydaje mi się, że na Słowacji również. Przekopy pod twierdzami często stosowano na wszystkich szerokościach geograficznych. No i co, łyso wam teraz? I tak najlepsza taktyka to była, jak się wpierdalała jakieś zwłoki po prostu na katapultę i za mury. To jest 500 IQ, kto to wymyślił. <laughs> Ta, byłeś tymi zwłokami. No ktoś musiał być niestety, czat, tak? Ktoś musiał być. Ale fajnie jakby było takie... Taki, nie wiem, taki RPG o podbijaniu zamków. Wiecie, jesteście Maćkami na początku, później jakimś generałem. Ty, ja nie rzuciłem kół, myślałem, że rzuciłem. Łojmy go?
<laughs> Nie rzuciłem ku, myślałem, że rzuciłem.
A. Był jakiś dźwięk takiego...
On w ogóle W wziął i flashnął. Nie, to jest pointless, bo oni do nas zejdą.
Ale ja go przytrzymam, no bek. Ja go przytrzymam tylko, kurwa, co wy robicie?
XD, nice. Tylko co teraz? Teraz jest problem przez to, że tak długo zostaliśmy, bo ja nie wiem, co z lasem moim. Więc zacząłem od blue, niestety.
Zacznij od wilków może, zacznij.
Brzmi jak int, ale mogę w sumie.
Mogę podejść.
No. Oj.
Nie mamy, uważaj Kha'Zix. Kurwa, zdążyło. Okej, it's fine. Wchodzimy tu? Na kraba? On będzie na krabie.
A, będzie tepek leciał od tego. Więc nie wiem. On był low strasznie.
Będzie dobre dla nas. Tak, tak, tak. No Ucho.
Dobra, schodzę. No nie wiem.
No, już nie jest tak low. Nice. Co? Zastrzelił mnie. Czemu Kong poszedł naokoło? <laughs> Dobra, no nie miał wave'a.
No, jak zawsze korki, kurwa.
Może nie było to dobre.
Mam 3 sekundy, 3 sekundy, mamy go.
Więc...
Kazik idzie, ale możemy przepchać.
Uwaga na Kha'Zixa.
O, pierdolę. Mówię, najważniejsze, że go mamy. W średniej tej ganki.
Zrobimy nic.
Koras idzie.
O, nice.
Koras idzie, Koras idzie. Kurwa, postać mi naokoło poszła.
Nie, no B, no B. Jest korki. Nic nie zrobi.
Idę.
Zabijemy go, no. Mam multi. Nie mam. Nice. Wszyscy. Chciałem gonić, bo jakby Kha'Zix tam był czy coś, to rip.
Ona idzie, chłop.
Jakiś... No.
Do doła mam niestety. Kurwa, no szkoda, że Koras mnie zabija, pierdolę. Ja zjebałem, strollowałem, kurwa, tak naprawdę.
Zjebał i strollował jednocześnie.
Będzie Koras szedł.
Przeżył sobie bez flasha.
Uwaga, Koras będzie szedł, może być od rzeki, także.
Mam formę.
No kurwa mać, jebana gra w pizdę zajebana.
Chcesz z W?
Czekaj, czekaj.
No. Mam formę, więc...
No to może być Kazior gdzieś. Chyba w kurwę mnie granie na Korkiego. Ta postać powinna być kurwa rozpierdolana gankami. Raz, dwa powinna być. Weź mu się wpierdol na ryj za każdym razem.
Lecę, lecę. Jestem.
Drugi Drake. Ni dobrze w chuj.
Kha'Zix jest tutaj.
Może trafię Q, tego zabija solo.
Poczekajmy.
Nie trafię, kurwa, bo...
Jest na plecach Kha'Zix. O, go, go. Nice. Kha'Zix na plecach z Lulu.
Dobra, git.
Mogę wejść.
Ja muszę cofnąć po item.
O kurwa, korki.
Kupuję. Mam duchy.
Dużo tu ich. O dobra, Kha'Zix zjebał. No, Soraka sporo healuje teraz. 7 sekund do Erki. Ej, rzucić Heralda? Rzucam Heralda, jazda.
No.
Sprawdzam. Wiem. O kurwa, ta <laughs> agro. Dobra, git.
No.
Standardowe 2v5 będzie grane. Spoko, spoko. Mam problem.
Mam markę z flashem.
Tu stoją. Może oni się mega boją, więc... Go?
Ty, czekaj. Kurwa, to... Ja pierdolę, nie zauważyłem tego.
Kurde, no znowu mnie po flashu zabił autoatakiem. Co za śmietnik.
A że oni to kurwa kończyli? Ja pierdolę, ja byłem w szoku.
Myślałem, że widzisz. A teraz za późno przyszedłem.
A, RK. Nie, niby skop. Kurwa, co ja robię, ja pierdolę. No nie wiem, no ja nie sądziłem, że oni to kurwa robią w ogóle. Nie wiem, czy nam się wizja skończyła tam, czy o co chodziło.
Nie, nie mieliśmy wizji, ale... Znaczy mieliśmy wizję aż do 2000 chyba.
No to my bad, ja to powinien stylować. Ja w ogóle chciałem mówić, że ja trafię z tego, a trafię...
No, to jest good dla nas. Nie trzeba.
Że ja chciałem ci mówić, że ja trafię z tego, z Q w Kha'Zixa, myślałem, że go zmanszotuję w zasadzie.
Jest blue?
No, daj mi wizję może.
Nice. Mam ją. Gonimy?
A se roślinkę zjem. Nie ma...
Ja bym gonił, bo oni nas będą napierdalać na tym naszczorze. Może ich wygonimy kompletnie też to. O. <laughs>
Trafiła, nie? Trafiła z trapki. Dobra, go. 15 sekund możemy przetrzymać, jak chcemy. Idealnie z korkiem będzie timer. Za chwilę mam duchy też.
Ja mogę wyjść na Kha'Zixa.
Mogę ci kół rzucić. Pa.
Miałem jeszcze ulti, 5 sekund.
Paczki.
Teraz mogę.
Tepek, tepek, paczki lecą. Robimy do końca.
Dobra, kończymy, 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 kończymy. Zjadaj, zjadaj, zjadaj!
Paczki, paczki, uwaga. Ty, Caitlyn wyskoczyła, co jest kurwa?
Dobra, jest git. <laughs> Wykorzystała to jebane GA. Mam 18 w ogóle.
Kazik z naszym lesie.
Chcemy go... Oni strasznie na przód poszli.
Nie ma silensa, nie trafimy.
Mam go.
Dobra, zajebiście. To jest chyba koniec gry po prostu.
A tak, no.
Ja mam TPK, mogę stankować parę shotów.
Została Allu. Trzymamy Sorakę, to wyhealuje.
A.
A, jeszcze nie. <laughs>
No ja pierdolę, for real, co się stało?
Nie wiem, ale to jest bardzo nie tak.
Caitlyn zamiast być turret. Nie, Caitlyn nie była turetu z wami, no kurwa, przecież to jest pojebane. Mówię, że tankuje 15 godzin. Mam TPK, mam TPK. Nie, to mam TPK, bo kurwa rzuci tego.
Ja nie muszę wracać tak, bo nie mam po co.
A, skończył się Nashor. A może cofnę, może cofnę.
O, korki we mnie wszedł. Zabił mnie. <laughs> Bez flasha jest. Co?
Ja pierdolę, co ja gram?
Ja
Nie, no nie.
Dobra, mam full.
Kurwa mać.
O, to jest nice.
To jest koniec.
No jednak nie. <laughs>
Dostaliśmy slowa od paczek, niezbalansowanego gówna. Dobra, koniec gry chyba. Czekajcie, zaraz im... Nie, Drake im nie zleci. Oni na szara niby nie mają, ty, ale...
Nie mam co ich pokować nawet.
No trzeba, trzeba. Zaraz 5 sekund, 5 sekund do Caitlyn.
O? Ja.
Baza.
Ha.
Korki na TPK. No TP Korki.
Ja jebie. Korki nie ma flesza.
Kurwa!
Też. Dogonię tą Lulu. Nie! On HP, ale gdzie jest Korki? Gdzie jest Korki?
Zwłaszcza na Korkiego.
Gdzie jest Korki? Tak, tak, tak. Jest Korki.
Jak zginiesz, to jest lipa w chuj.
Zginąłem. Zginąłem już.
Nie no, ja pierdolę, buber!
Kurwa no! Nie, no starałem się jak najbezpieczniej mogłem, no ale Korki no... No, whatever, no. Kończycie.
Nie zabijemy, nie zabijemy raczej. Chociaż...
Skończycie, skończycie, kończcie, kończcie!
Dobra, nice.
Jest!
Ale trolujesz tę grę, buber, kurwa. Ja pierdolę, jaki fart.
Nie wiem, czemu coś takiego w ogóle mówisz, ale no.
Czas na ogłoszenie naszego konkursu na 20 zł Paysafe Card. Dzięki temu możecie zakupić 670 RPK w LoLu. Co to wam daje? Możecie za to kupić 3 skrzynki z kluczami, jajko z małymi legendami, skina do Mastera, Dravena Dravena czy jakiegoś zajebistego skina na przecenie. Co takiego trzeba zrobić? Sprawa jest prosta. Wystarczy zasubować nasz kanał i napisać komentarz jo dupia ale szoty pod tym filmem. Dzięki temu wylosujemy zwycięzcę. Oczywiście udokumentujemy całe losowanie.
Szansa na wygraną jest dość spora, bo aktualnie pod filmami nie ma zbyt dużo komentarzy. Dodatkowo informujemy Was, że na 750 subów zorganizujemy większy konkurs. Z fartem.